Im do powiedzenia. Czy to ci daje dużą motywację?
Fu! Ale zajebało.
Oj, oj, oj.
Jutro będzie jebnięcie w chuj!
Jest taki shoter, który zrobił, no fa fajny ten, Adinex shoty, tak. Ciebie, mordo, pochwalam, chcę cię pochwalić w chuj. Adinex shoty.
Piotr! Bonus B G C! Witczak! I kołowrotek na wejściu. On chce mikrofon, daję mu mikrofon.
Więc lecimy na Łazarskim rejonie! Czasem zapija się smutki na Łazarskim rejonie. Dzięki, dzięki mordeczki, witam was serdecznie. Polecam catering Smaczek z Polanicy Zdrój. I oczywiście jeszcze jedna sprawka. Momencik, momencik. E, dziękuję najlepszemu serwerowi Minecraft. E, Centrum P V P kropka P L. Lecimy kurwa tutaj.
Raz jeszcze bonus B G C! Tak, wjeżdżaj na wagę. Najbardziej mi się podobało na Łazarskim rejonie, wszyscy wiedzieli, a później to już tak ze słowami ciężko było. No, dobrze. Proszę wchodzić pojedynczo. <laughs> Potrzebujemy większej wagi. sto dwadzieścia osiem kilogramów!
Jutro będzie jebnięcie w chuj!
E, a już teraz jego przeciwnik, przywitajcie go bardzo gorąco. Szymon Taksi Złotówa Wrzesień! Jakie chucherko! Widać, że ubrał chyba koszulkę po dziadku. Jezus Maria!
Tutaj trzeba nadmienić, że Szymon Wrzesień, niesamowita przemiana.
Moi drodzy, teraz wielka wrzawa, ponieważ Szymon waży sto dwanaście kilogramów! Niesamowita przemiana! A tymczasem, moi drodzy, zróbcie face to face i za chwilę wywiady. Face to face, Złotówa kontra bonus! Do publicz... O! Widzimy, pomiędzy panami nie było złej krwi, ale teraz jest napięcie. Panowie, do publiczności teraz, teraz do publiczności.
Raz jeszcze wielkie brawa! Marta Linki Master Linkiewicz! Wielkie brawa! siedemdziesiąt sześć kilogramów. I czas na jej przeciwniczkę. Monika Esmeralda Godlewska! Także mieszane przyjęcie. pięćdziesiąt dziewięć osiemset! Dziewczyny, stańcie teraz naprzeciwko siebie. Dobrze, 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 załóż buta. O, to są drogie buty, je się długo zakłada, no. Dziewczyny, face to face. Spokojnie. Widzimy wzrok pełen pogardy. Dobrze, dziewczyny, w stronę publiczności, dawajcie. Amadeusz Ferrari Roślik! Zapraszamy do wagi. siedemdziesiąt siedem sto. Czyli idealnie w limicie. To jest wyczucie, to jest wyczucie. A już teraz przywitajcie go bardzo gorąco, bo to jest właściciel pasa mistrzowskiego wagi półśredniej, Dawid Malczyński!
No patrzymy, chudy byk już wcale nie taki chudy. siedemdziesiąt sześć czterysta. A więc duża przewaga wzrostu i minimalna przewaga Ferrariego, jeśli chodzi o wagę. Zapraszam was do face-offu. Oj, oj, oj. Oczywiście przypominam, że gdy stawką jest pas mistrzowski, emocje potrafią wziąć górę. To jest już niepotrzebne, to jest już niepotrzebne, panowie. Nie słyszycie tego, ale padło parę bardzo cierpkich słów. Mogę z pełną odpowiedzialnością zaprosić pierwszego uczestnika walki wieczoru, a jest nim Daniel D J Palasite Pawlak! siedemdziesiąt trzy sto. I teraz zapraszamy jego przeciwnika. To jest człowiek, którego wy, fani Fame M M A, najbardziej chcieliście zobaczyć w oktagonie Fame M M A, wedle, wasz, wedle ankiet, wedle rankingów i tak dalej, i tak dalej. Więc przywitajcie go bardzo gorąco. Szymon Isamu Kasprzyk! siedemdziesiąt sześć kilogramów! Panowie, zapraszam do face-offu. <laughs> Isamu mówi, że cycę se ubierze, także poczekajmy chwilę. Napięcie można by ciąć nożem. Żadnemu z nich nawet brewka nie pyknie. I przodem do publiczności.
Moi drodzy, burza braw, main event jutrzejszej gali! Palasite kontra Isamu! Panowie, jeszcze na chwileczkę ostatnich parę słów. No jutro z którymś z was, albo mam nadzieję z jednym i z drugim, będę miał okazję rozmawiać już z oktagonu, ale wykorzystajmy tę okazję. Jesteś zdecydowanym underdogiem, wielokrotnie o tym mówisz, pewnie już męczy cię słuchanie o tym, prawda? Są osoby, które uważają, że ty jesteś pogodzony z tym, że wychodzisz tam zebrać łomot. Czy to jest prawda?
Absolutnie nie, ja się z tym nie zgadzam. Nie, są moi fani, wiadomo, są osoby, które we mnie wierzą, moja rodzina, moja dziewczyna, moi znajomi. Ja sam w siebie wierzę i to jest najważniejsze, a w oktagonie wydarzy się to, co się ma wydarzyć.
Sam Isamu mówił, że najważniejsza jest pewność siebie, a tej na pewno ci nie brakuje. A więc dobrze, powiedz mi, jutro wygrałeś walkę wieczoru, zaskoczyłeś cały świat, Dawid pokonał Goliata, chociaż może tutaj nie, nie ma między wami aż takiej różnicy wagowej, ale powiedzmy sobie szczerze, no Isamu jest faworytem. Wygrałeś tę walkę, co dalej z tobą w Fame M M A? Czy wracasz do studia, czy kontynuujesz swoją przygodę w oktagonie?
Wiesz co, na pewno będę kontynuował treningi, to na pewno, a jeżeli chodzi o M M A i dalsze występowanie na fejmie, czas pokaże. Ja się skupiam na jutrze, a nie na przyszłości.
Doskonale. No i przez czas na Isamu, Isamu. E, przez ostatnich parę tygodni zmieniłeś podejście. E, byłeś na, na pierwszej konferencji troszkę byłeś zdenerwowany, zgrzałeś się, ostatnio już byłeś spokojniejszy. E, skąd ta zmiana?
Y, Jakbyś dostał w okresie sparingowym tyle razy w łeb co ja, no to też byś się zmienił, nie?
Czyli rozumiem, że jesteś przygotowany na wszystko, co może ci za, zasponsorować w oktagonie D J Palasite i więcej.
No tak, no. Przyjechała cała moja ekipa, jest Borys, jest Robert, jest Mutancik, Klakier, oczywiście Bodziodzik. Oni mnie poustawiali. Szkoda, że jeszcze dzisiaj nie ma Raja, ale mam jutro dojechać. Więc cała ekipa będzie i dam z siebie wszystko.
Doskonale. W takim razie e, jutro, rozumiem, notujesz pierwsze zwycięstwo, a później co? Idziesz po pas?
Yy, zbijam do siedem zero i zapraszam.
To można potraktować jako wyzwanie. Moi drodzy, main event jutrzejszej gali. Palasite kontra Isamu. Wielkie brawa! Moi drodzy, i to by było na tyle już oficjalnie. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. To było oficjalne ważenie przed galą Fame M M A trzy.